Masakra, coś mnie zadusiło. Ja tu słyszę jakiś głos. <clears throat> A znajduje się tam Apostolska Góra. Jest na wzniesieniu trzysta metrów nad poziomem morza. W dzielnicy Ruda Śląska porasta klonami, drzewami oraz bukami. Na terenie lasu znajduje się pozostałości biedaszybów. Istnieje legenda dotycząca Apostolskiej Góry, według której na wzgórzu miał istnieć klasztor pod wezwaniem świętych apostołów. Klasztor zapadł się pod ziemię z powodu grzesznego życia mnichów, jakiż też znajdowała się tam na tym terenie skocznia narciarska. Witam Was, drodzy widzowie, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Dziś znajdujemy się na Górze Apostolskiej. Chciałem tu zobaczyć, co tu się dzieje, bo podobno ten klasztor albo ta parafia, co tu stała, zapadł się pod ziemię, bo te, ci mnisi mieli jakieś grzechy. Chcę zobaczyć na sprzętach, co tam wykaże te sprzęty, jaka tutaj jest aktywność. Niestety K dwa nie ma, bo została zniszczona ostatnio. Zniszczona. Chcę to właśnie sprawdzić, tą górę. Mieszkańcy y, tutaj okolicy nie wiedzą o tym klasztorze za dużo, bo iż mało co piszą o tym klasztorze. Ja to ciężko miałem znaleźć, ale znalazłem, słyszałem od pewnych tam starszych ludzi tutaj z okolicy, ale takich starszych rzeczywiście, że takie coś miało miejsce. Szukałem, szukałem, aż wyszukałem w internecie, że był taki klasztor na Górze Apostolskiej, czy jakiś kościół i on się zapadł pod ziemię, bo mnisi mieli jakieś tam grzechy i coś złego ich spotkało i on się zapadł pod ziemię. Chodźcie, idziemy. To jest jakieś wykopaliska tu są. Zaraz włączymy sobie urządzenia. Co tu tam jest?
Słuchajcie, dziwny tu jest spokój. Ty. Albo coś jest nie tak. Albo zwierzęta, albo ja słyszę jakiś głos. <clears throat> Może być tu szum, bo tam, w tamtą stronę jest droga. I może być szum z aut, to będzie ciężko rozpoznać. Co tam się świeci? Patrz. <clears throat> Włączymy rympoda. Poważnie, ja tu słyszę jakiś głos. Tu postawimy rympoda i sprawdzimy, co tu jest grane. Trochę zmniejszę światło. Tam jest rempod, abyście ten nie widzieli. Coś mnie dusi. Coś mnie dusi strasznie. Co to jest? Masakra. Ten rempod niech tu jest. Tam stoi ten rempod. <clears throat> Coś mnie zadusiło strasznie.
Nie mogę. Masakra, coś mnie zadusiło. Masakra to jest. Włączymy sobie, włączymy sobie, widzowie, teraz aplikację, zobaczymy, co on powie. Spirit Talker. Tu jest coś strasznego. Tam jest ten rympot, ale na razie jest cisza. On tu tak szybko nie podejdzie. <clears throat> Jak mnie dusił. Ale tu jest jakaś przestrzeń wielka. Może tu jakieś pozostałości po tym klasztorze są. Tu, tu jakby drzew nie było, nie? Patrzcie. Dobra, Spirit Talker włączony. Żeby tego rympoda nie zapomnieć. Co to było tutaj? Rympod jest tam. Tu stoi. Ej, tego rympoda nie widzę. Bez przesady, ty przecież ten rympod tutaj stał. Przecież
Czy jestem na wideo?
tam jest. Czy jestem na wideo? Huh, jasny. <clears throat> Chyba jesteś na wideo, bo mam takie urządzenie. Ale czemu ty mnie dusisz? Proszę cię, nie duś mnie. Znowu karetka jedzie. Znowu nagrywam film i znowu karetka jedzie. To jest jakieś nienormalne.
Rempot jest cisza. Tam jest rempot. Mógłbyś dotknąć tego urządzenia czarnego, co tam jest.
Moje nogi.
Oparty. Moje nogi. Coś się komuś w nogi stało. Patrz to.
Demon tu.
Nie będziemy się tak bawić. Widzowie, to miejsce to nie jest dobre miejsce. Od kilku miesięcy, jak nagrywam, nie padło słowo, które widzieliście teraz na aplikacji. Może włączymy jeszcze aplikację i sprawdzimy dokładnie, czy rzeczywiście <clears throat> mnie coś dusi strasznie. Ja z tym czymś nie będę rozmawiał. Włączymy GhostTube'a Sira. Co się wygeneruje. Rempot dalej tam stoi. Jakiś tunel. Jakiś straszny tunel się wygenerował. Jakby sztolnia. Ale naprawdę, jak tu jest takie coś złego, to ja nie mam zamiaru. Już mnie dusił przed chwilą. Ciekawe, czy teraz się wygeneruje. <clears throat> Na razie nic, na razie jest spokój. Tu jest coś bardzo silnego.
Coś tu idzie. Dobra, na razie wyłączę to. Patrz to. Las i czarny kot. Ja słyszę, jak coś tu. Ty, ej, co tam jest? Rempod jest spokój. Ale to nie znaczy, że tu jest spokój. <clears throat> Włączymy, widzowie, jeszcze raz. Co to mi łazi pod po koszuli? Jakiś robak. Włączymy jeszcze raz aplikację Spirit Talker i zobaczymy, co teraz odpowie. Czy znowu to samo? Na razie jest spokój na tej aplikacji. O. Ale co tam się świeci? Patrz. Spirit Talker spokój. <clears throat> Spirit Talker spokój jest. Wyłączymy go.
E, to ja był teraz. Ja go załączył. Patrz to ty. Jaki tu pająk jest. Jako pajęczyna. Nie możesz za mną podążać na mocy prawa. Zostań gdzie jesteś. Ja ci nic nie zrobiłem, nic nie chcę tutaj ci zrobić. Nie masz takiego prawa. Absolutnie. Zostań gdzie jesteś i nie możesz za mną podążać. Normalnie coś jest nieciekawego. <clears throat> Zostań gdzie jesteś. Ja stąd teraz nie wyjdę, nie? Tak więc widzowie, coś tu jest, ale to jest coś bardzo złego. A ja nie chcę mieć ze złymi mocami do czynienia i wolę, że to odpuścić. Ale jak widzieliście, że każda historia, każda legenda ma ziarenko prawdy. I tu jest coś w tym prawdy, bo mnie zaczęło tak dusić, że to jest masakra.